14 marca w naszej szkole odbył się finał konkursu o tytuł Najlepszego Matematyka Powiatu Bocheńskiego. Zapraszamy do obejrzenia krótkiej relacji z tego wydarzenia.
Czy wasze przygotowania były intensywne, czy raczej poszliście na żywioł?
Czy były intensywne? Uważam, że nie, lecz na żywioł też nie można powiedzieć, ponieważ przygotowywałem się do tego konkursu takie 30 minut do godziny.
No ja wczoraj też tam jakiś czas poświęciłam, żeby tam sobie przypominać te wszystkie regułki i no, ale też nie jakoś bardzo intensywnie.
Raczej na żywioł, nie przygotowywałam się za dużo, ale na szybko mała powtórka była.
Głównie na żywioł. Przeczytałem, czym jest algorytm przed tym, logarytm i ogólnie, ale głównie żywioł.
Myślę, że bardziej na żywioł, ale też no, troszeczkę udało mi się przygotować.
Czy jakieś zadania Was zaskoczyły?
Wiadomo, że niektóre były cięższe, ale czy zaskoczyły? Myślę, że raczej nie.
Raczej byłam przygotowana na wszystko, że może być, więc nie.
Tak, zwłaszcza jak zobaczyłam logarytm w ostatnim zadaniu.
Możliwe, że te z logarytmami, tych nie przerabialiśmy.
Za dużo funkcji.
Czy polecilibyście swoim kolegom udział w tym konkursie? Jeśli tak, to dlaczego?
Oczywiście, że tak. Do wygrania są świetne nagrody podobno.
Na pewno warto spróbować. Jak się nie uda, to nic, jak się uda, to super, także nic nie można stracić.
Tak, ponieważ to zawsze jakieś doświadczenie, można zobaczyć różne zadania i jak to jest.
Myślę, że tak. Dlaczego? Mam zwolnienie z lekcji.
Czy uważa Pani, że tego typu olimpiady poszerzają horyzonty uczniów?
Myślę, że zawsze każda inicjatywa, która jest związana z tym, że z jakimś konkursem, olimpiadą, poszerza wiedzę w zakresie, którego ten konkurs dotyczy. No i ogólnie rzecz ujmując, można by było powiedzieć krótko na to pytanie odpowiedzieć, że tak, tak, zawsze to poszerza horyzonty. W każdym przypadku inaczej, ale jednak.
Jak Pani uważa, dlaczego zwiększa się zainteresowanie wśród uczniów tym konkursem?
Myślę, że zwiększa się dlatego, że po pierwsze to nagrody pewnie też w jakimś stopniu motywują, a one dzięki hojności i starostwa powiatowego i firmy Werner Kenkel i też oficyny edukacyjnej Pazdro są możliwe do zakupienia i są właśnie takiej wartości, jakiej są. Drugim takim czynnikiem, który może powodować to większe zainteresowanie, jest tak naprawdę przekaz samych młodych ludzi, którzy biorą udział w tym konkursie i myślę, że oni też dostrzegają, że warto podjąć taką próbę uczestniczenia w tym konkursie, bo nic się nie traci, a można tylko zyskać. Więc myślę, że dlatego w dużej mierze ze względu właśnie tych dwóch jest to możliwe.
Dlaczego Starostwo Bocheńskie zdecydowało się przejąć patronat nad tym konkursem?
Myślę, że to jest jeden z niewielu konkursów w powiecie bocheńskim, który jest organizowany dla uczniów szkół średnich w dziedzinie matematyki, czyli królowej nauk. A przecież dzisiaj właśnie na wręczaniu tych nagród ja podkreśliłem, że to jest 21. edycja, więc tak naprawdę ona już się wpisała w tradycję pierwszego liceum ogólnokształcącego i w ogóle szkół średnich powiatu bocheńskiego, więc nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby powiat bocheński, starosta bocheński nie objął patronatu nad tym wydarzeniem i nie wsparł również rzeczowo czy też finansowo ten konkurs. Dlatego tego typu inicjatywy zawsze przeze mnie, przez samorząd powiatowy będą wspierane.
Dziękuję bardzo.